Testy tarcia. Mechanik i sprzedawca oleju mi powiedział, że wasze testy tarcia są nic warte, bo tak się olej nie bada. Co wy na to? Badanie skuteczności olejów, test tarcia, metoda Bruggera i co z tym wspólnego ma nasz autorski tribotester R S jedenaście? Miałem już kilku rozmówców, którzy w rozmowie podnosili kwestię, że taki test to nie test, bo tak się nie bada olejów. Jak zapytałem, czy znają metodę Bruggera, to odpowiadali, nie znają, ale co ma to z tym wspólnego? Bóg jeden wie, ilu ludzi po zobaczeniu wyników naszych testów olei nadal tkwi w takim błędnym przekonaniu i jeżdżą do serwisu mechaników, korzystają z różnego rodzaju uniwersalnych olejów, a jakichkolwiek ich badań na oczy nigdy nie widzieli. Innemu rozmówcy, mechanik oraz sprzedawca olejów powiedział, że wasze testy tarcia nic są warte, bo tak olej się nie bada. Zadając mi pytanie, co wy na to? To proszę, a wystarczyłoby sięgnąć wiedzy i nie wysuwać, nie słuchać takich głupich stwierdzeń. To przejdźmy do faktów. Jak podaje wiodące laboratorium badań między innymi środków smarnych w Niemczech, cytuję, oświadczenie. Obecnie jedyną podstawą do podejmowania decyzji o wyborze właściwego środka smarnego pod kątem odporności środka smarnego jest proces testowy Bruggera. Znaczna liczba pomiarów wykazała dobrą powtarzalność wyników. Odchylenia od wartości zmierzonych wynoszą plus minus dziesięć procent. A jak można to zobaczyć, test opiera się na znacznie mniej zaawansowanym urządzeniu niż nasz autorski tribotester R S jedenaście. Nie mówiąc już o tym, że ilość badanego oleju w postaci czterdziestu mililitrów jest mocno dyskusyjna dla przeprowadzenia miarodajnych testów, czy jego tolerancja błędu plus minus dziesięć procent, a posiada zgodność z normą D I N pięćdziesiąt jeden trzysta czterdzieści siedem, a dla porównania, na przykład w naszym tribotesterze R S jedenaście pojemność miseczki olejowej to już około stu osiemdziesięciu mililitrów, a zakres tolerancji błędu jest znacznie mniejszy. Jak tym razem podaje portal główny mechanik kropka p l w publikacji o tytule Charakterystyka tribologiczna olejów w akapicie metody badawcze, cytuję: Istnieje wiele metod badawczych pozwalających na określenie parametrów związanych z ograniczeniem tarcia pomiędzy powierzchniami styku, które są rozdzielone olejem. Zdaniem Marka Fajterka, dyrektora do spraw rozwoju produktów w firmie Flukar, sporo tego rodzaju procedur można określić jako przestarzałe, ale istnieją również bardzo nowoczesne metody. Jedna z nich to jest test Bruggera, który pozwala na określenie zależności pomiędzy smarowaniem oleju i obciążeniem powierzchni. Wykonuje się go przy użyciu znormalizowanego aparatu, gdzie obciążeniom poddawany jest mały walec. Dzięki temu można stwierdzić, jaki środek smarny sprawdzi się najlepiej przy danym obciążeniu. Jak znowu przedstawia Instytut Technologii Eksploatacji, Państwowy Instytut Badawczy i tribotester o oznaczeniu T trzynaście, służy on do tribologicznej oceny środków smarnych metodą Bruggera. Posiada certyfikat T I F, jest zgodny z normą D I N pięćdziesiąt jeden trzysta czterdzieści siedem, a jak widać jest to urządzenie znacznie mniej zaawansowane pod względem badawczym niż nasz autorski tribotester R S jedenaście. Zatem jak już możesz zobaczyć, nasz tribotester funkcjonuje według metody Bruggera, tak zwanego nacisku Bruggera, przewyższa stosowane w tej metodzie wyżej wymienione urządzenia badawcze, a dzięki znacznie większym możliwościom badawczym, rekomendacji z jednego z istotnych uniwersytetów w Polsce, na przykład ten przyszły producent penetrantu wykonał u nas testy porównawcze celem finalnego wykonania testów tribologicznych przed wdrożeniem penetrantu do produkcji i sprzedaży. Lecz to nie pierwsza sytuacja, gdyż badaliśmy już na przykład oleje firmy, która współpracuje co najmniej z jedną z marek ścigających się w Formule jeden, a z uwagi na zauważone efekty, jakie wynikają z autorskiej technologii MyNano, zaproponowano nam rozpoczęcie współpracy. Reasumując, jak widzisz, na przykład mechanik czy sprzedawca olejów powiedział to, co wiedział i być może to, co jest jemu na rękę, abyś nie znał prawdy. Stosował przez niego zalecane, sprzedawane, uniwersalne oleje, bo niewykluczone, że dlatego nie chce przedstawiać faktów i prawdy, aby nadal lepiej zarabiać na tobie, wykorzystując twoją niewiedzę, nadal trwający bałagan na rynku, brak jego należytej kontroli, działając według znanej od lat zasady panującej na rynku. Leczyć, leczyć, ale najlepiej szybko, skutecznie, wręcz nigdy nie wyleczyć.